Hej, witam wszystkich bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z Minecraft. A dzisiaj pokażę wam ten niesamowity, inteligentny dom, który posiada niezwykle dużo mechanizmów z redstone'a, posiada własne automatyczne farmy i chyba jeszcze dużo, dużo więcej, więcej rzeczy. Więc tak, na start tutaj tej mapki mamy taką skrzynkę, w której mamy poradnik i keycarda. Oczywiście link do tej mapki będziecie mieli w opisie. I teraz tak, co my tutaj mamy? Coś tam, welcome to the Redstone Smart House. No to to, co mówiłem. To open or close the gate, ok, po to nam jest ten keycard. Keycard też nam się przyda, żeby dostać się do pewnych miejsc w domu. No i dobra, ok, czyli musimy mieć przy sobie tego keycarda. No więc dobra, to w takim razie wejdźmy sobie. Czy możemy tutaj sobie wejść, tak? I możemy zamknąć albo otworzyć bramę. O kurde, ale czad. Zarąbiste, ale to... Domyślam się, że to jest tylko taki początek tego domu. Okej, dobra, te guziki nic nie robią. I tutaj musimy włożyć keycardę, żeby otworzyć. Okej. Okej, dobra, jesteśmy tutaj w holu. Czy tutaj są jakieś mechanizmy jeszcze? Dobra, to nic nie robi. Co robi to? Okej, dobra, możemy sobie zgasić lub zaświecić światło. Dobra, zaświećmy światło. Trochę tutaj przelagowuję, no ale jednak to jest od cholery mechanizmów z redstone'a. Co tutaj w ogóle mamy? O kurczę, mamy system jakiś. Możemy tutaj sobie otworzyć, zamknąć bramę, włączyć światła, kurczę, włączyć, wyłączyć te automatyczne farmy. No super, tutaj mamy nawet windę, ale na razie windy nie chcemy wchodzić, bo nie zobaczyliśmy wszystkiego, co tutaj jest. Czy coś tutaj jest ciekawego? Aha, tutaj możemy sobie wziąć wodę. A tutaj? Aha, no tutaj. Okej. Gasimy i zaświecamy światło. Dobra, tu na razie chyba nic takiego ciekawego nie ma. Tu też pewnie jest gaszenie i włączanie światła. Nie wiem, tu chyba się nic nie dzieje. Tutaj mamy takie jabłuszko. Ciekawe. Okej, co my tutaj mamy? Mamy Automatic Fridge, czyli automatyczną lodówkę. I co tu się dzieje? Okej, mamy tutaj sobie jakieś żarło. Powiedzmy, weźmiemy sobie tak. I co teraz?
I okej, i chyba tutaj znowu podmienia. Tak! Dostajemy znowu po dwa jedzonka losowe. Ale czad, czyli jak teraz wezmę powiedzmy dynię, tu i jajko, zamknę, to teraz znowu mi dostarczy kolejne jedzenie. Zajebista rzecz, naprawdę zarąbista rzecz. Czy coś tutaj mamy? Czy coś tu się dzieje? Chyba nie. Chyba tu się nic nie dzieje. O nie! Tam coś weszło chyba na jakąś płytkę, jakieś zwierzę, coś tam się przesuwa. Okej, więc lećmy dalej. Czy coś tu jeszcze jest? Cóż tutaj mamy? Jezus, jakie lagi. Okej, tu mamy basen. Tylko gdzie tu się włącza światło? Gdzieś tu powinno być do zaświecania, tylko... Kurde, gdzie to jest? Tutaj jest? Nie, tutaj się to zamyka chyba. No nie wiem. Czy jestem jakiś ślepy? Halo, gdzie mogę zaświecić? No to się zamyka zapewne. No właśnie. Halo, gdzie tu jest zaświecanie światła? No chyba, że po prostu, a tutaj co mamy? Mamy... Kurde. Mogę to kliknąć? Kurczę, nic tu nie widać. Muszę sobie ustawić a time set. No kurde, coś tam chodzi co chwila. Jak coś, to przepraszam, jeśli jakiekolwiek lagi by tu wystąpiły. No niestety jest tu od cholery mechanizmów, które niestety czasami lagują. Czy to jest ta automatyczna farma? Dyń, melonu właściwie. Nie wiem, co to jeszcze jest. Tutaj mam jakiś przycisk, co to robi? Chyba nic. Tutaj włączamy i zaświecamy światło. Jak zwykle. Więc dobra, możemy iść w sumie dalej. Nie wiem, czy będziemy testować teraz windę. W sumie możemy przetestować sobie windę. Tylko jak to działa? Do góry chcę. Halo. Czy to działa? Okej, dobra, teraz się coś zaświeciło. Coś, a jak dam tak? Okej, dobra. To tak działa.
Okej, dobra. No teraz chciałbym do góry. Halo? Halo, proszę mnie tu do góry dać. O. Dobra. Wskakujemy tutaj. Okej, jesteśmy u góry. Ale zajebiste. Co za niesamowite rzeczy tutaj. Tutaj są w tym domku. Dobra, może chodźmy sobie tutaj. A co tutaj mamy? Jakąś biblioteczkę. Czy są tu jakieś mechanizmy ciekawe? No nie, jest tu enchant. Tu jest świecenie światła. No tutaj mamy taką biblioteczkę bardzo fajną. Tutaj chyba mamy jakąś automatyczną farmę trzciny cukrowej. Okej, tu mamy swoją sypialnię. Ale czad. Ale to ktoś tutaj wymyślił, że sobie wstawić taką szafę albo garderobę i wstawił tam stojak na zbroję. Zarąbista rzecz. Tutaj mamy łóżko. Czy coś tutaj jest? No tutaj mamy jeszcze pieska. Okej, secret painting to? Czy to mam przycisnąć? Coś się pokazało? Czekajcie, nie wiem. Czy ten obraz się zmienił? Nie, to na zewnątrz gdzieś? O co tu chodzi? No nie wiem, nie wiem. Aha, behind the painting. Czy coś tutaj? Da się tu coś kliknąć? Nie, to jest światło. Może teraz to włączę, jak coś mam tam zrobić. Nie wiem, czy ja coś mam tu rozwalić. Tak! Uuu, co my tutaj mamy? O kurczę, i tutaj mamy broń. O kurde. Oj, przydałby się taki łuk. Przydałby się moc 10, nieskończoność 10, płomień 10, grabież 10, ostrość 10. No tutaj są naprawdę porządne, porządne, oprócz zbroi, porządny setup. I tutaj mam złote jabłka, enderperły, jakieś szmaragdy, diamenty. Ale czad, no niesamowita rzecz. Taki tajny pokój, co możecie zrobić. Teraz, tylko jak teraz przywrócić ten obraz by się przydało. No ale tu pyk. A, nic się nie dzieje, po prostu to się otwiera, okej. Dobra, więc idźmy sobie dalej. Tutaj mamy chyba tą farmę po prostu. Tutaj mamy windę, więc chodźmy sobie teraz tutaj. Co tutaj jest? Okej. Co my tutaj mamy?
O co tutaj chodzi? Co nam tutaj wypada? Papier? O nie, dałem kurczaka tam. Aha, wypada nam papier, a tu? Aha, że tak możemy zrobić? No nie ogarniam trochę, o co tu chodzi. No tu się pojawia... Tu jest jakieś jedzenie podawane. A co się dzieje tutaj? Mogę taką wodę. Okej, czyli tutaj jakiś prywatny barman, który praktycznie nic nie wydaje. Czy barman, kucharz. Ktoś, co ma ktoś wydawać. Co tutaj mamy? Może przejdźmy sobie jeszcze tutaj. Co tutaj mamy? To jest jakiś przycisk. Tutaj jest jakiś, czy tu się zapali? Nie, tu się pojawi po prostu woda, okej. Co my tu mamy? Okej, mamy tu sobie... Ty, tutaj mamy telewizję. Możemy sobie włączyć. Ale coś się chyba nie włącza. A nie, włącza się. Ale czad! I tutaj mamy... Tutaj mamy walkę wieśniaków. Ale zarąbiste. Teraz tutaj The Walking Dead chodzi w telewizji. The Walking Dead. Ale czad. Oglądamy po prostu walki zombie z wieśniakami. Albo po prostu The Walking Dead. Okej, dobra, wyłączmy sobie telewizor. To brutalne rzeczy się dzieją. A jak to klikniemy? Uuu, to zaczyna nam ta głowa się ruszać. Niesamowity dom. Naprawdę rzadko co pewnie jest to spotykane. I co tutaj? Powiedzmy, co tutaj w ogóle jest? Możemy sobie zamówić itemki z jakiejś sortowni, tak? Powiedzmy, że chcę redstone'a. I czy coś się stanie? Czy ja dostałem jakiś redstone'a? Nie. Czy tutaj jest? Okej, to jest chyba jakieś trochę zbagowane. Wait a little bit. No trochę poczekaliśmy już. Ja nadal nic mi tu nie wypadło.
No cóż. Może coś tutaj akurat nie działa. Czy tutaj byliśmy? Tak, to jest to. Z tym niby zamawianiem. Tutaj były schodki. Okej, no to teraz w takim razie lećmy na dół. Będziemy musieli chyba chwilę poczekać na tą windę. Ja się tu przy okazji napiję wody. Ale coś nie działa ta winda, halo. Coś po niemiecku tam jest chyba napisane. No halo. No cóż, winda się tutaj zepsuła. To zejdziemy sobie schodami. I możemy w takim razie windą lecieć na dół. Może teraz będzie działać. Tak, teraz działa. I lecimy sobie na dół, bo jeszcze na dole nie byliśmy. Nie no, ta winda jest zarąbista. Może by mogła być troszkę szybsza, ale też nie jest źle. Dobra, może najpierw faktycznie zajrzyjmy do Storage System, jak tam to otworzyć. Aha, tutaj potrzebuję keycarda. To jest mój keycard. I okej. Zebrałem tego keycarda? Zebrałem, dobra. I tutaj mamy przekozacki magazyn automatyczny chyba. Tak mi się wydaje. How many items have been sorted? Gdzie to pokazuje? Aha, to już pokazywało. Uwaga, ile tu jest itemów? Tam jest chyba, to jest 8, czy tam jest 0? To jest chyba 0, czyli 390 itemów? Nie. Albo 8398? Nie no, to jest chyba 0. Więc 390 itemów jest tu zebranych. No nie będę teraz liczył. Choć chyba że 390 rodzajów? No nie wiem. Dziwnie to trochę pokazuje. Co tu mamy? Sort item. Aha, czyli jest tu kurczak dam? Choć chyba tu... Nie, jest kurczaki. Gdzie są kurczaki? Jak to sortuję itemki? Kurczaki są gdzieś pewnie tutaj. Nie wiem, czy to doszło już. Ale jest to niesamowity system magazynowania, naprawdę. Tak zaawansowany. Zobaczcie sobie, jak to tutaj wszystko działa. Powiedzmy, dobra, możemy jeszcze... Właśnie kurczaku już nie mam. Znajdźmy marchewkę może.
Gdzie jest marchewka? No nie ma marchewki. Dobra, to weźmy sobie jeszcze raz w takim razie kurczaka. Powiedzmy 7. I kurczaków jest tu 64, 64 i 33. Więc wsadźmy sobie teraz tak. Okej. Zabrało. To pewnie chwilę potrwa, zanim dostarczy to do tej skrzynki. No zobaczmy, pewnie trochę chwilę to potrwa, więc zaraz tam zajrzymy. Zajrzymy? Tak? No zobaczymy, czy to faktycznie jest. I mamy reset item counter. O, teraz jest 440. No dziwne, dziwne, to chyba nie działa do końca poprawnie. Nasz tyle itemów to my to nie wsadziliśmy. Okej, już tutaj kilka zostało dostarczonych, dokładnie 4 i za chwilę powinny być jeszcze 3. No niesamowity system sortowania. Tylko zbudowanie pewnie czegoś takiego zajmuje niewiarygodnie dużo czasu. W ogóle to chyba są te 4, które wcześniej wsadziłem. Tam doszły dopiero. Jednak to trwa całkiem sporo czasu. No ale jednak jest to niesamowicie zaawansowana sortownia, więc... Dobra, lećmy sobie tutaj dalej. Tu zaświećmy światło. Aha, było zaświecone. Co tutaj mamy? Tutaj... O kurde, tutaj mamy jakąś automatyczną farmę. Autosmelter, ale jak mam się tu dostać? Okej, dobra. Tutaj mamy autoprzepalarnię. Tylko nie mam co przepalić tutaj. Gdzie powiedzmy weź 3 rudy złota. I zaraz to powinno nam się przepalić na złoto. Okej, tu się to już przepala. Okej, tu się skończyło. I dostaliśmy już sztabki złota. Niesamowita sprawa. Czy mamy automatyczną przepalarnię? Co sobie tutaj wsadzimy, to możemy przepalić. Niesamowity jest ten dom. Dobra, proszę mi otworzyć drzwi. I czy ja mogę wejść tutaj? Tutaj mam elevator. Co tutaj mamy? Aha, tutaj mamy portal i co tutaj jeszcze mamy?
Okej. Mogę sobie wybrać tutaj potionka. Powiedzmy, wybierzmy sobie na siłę. Ja mam gdzieś wcisnąć start. Chyba tutaj. I poczekać mamy 30-40 sekund. Czy nam tu po prostu wypadnie. Albo tutaj będzie w skrzynce. Albo to jest chyba, że samo to tworzy te potionki. Tak mi się wydaje. No jeszcze chyba 40 sekund nie minęło. Pewnie jak tu się przestanie migać, to powinniśmy dostać tego potionka. Czy tu się przerabia? Nie, dobra. Dobra, poczekajmy w takim razie jeszcze chwilkę. I okej, powinniśmy już teraz dostać, bo przestało migać. I tak, i dostaliśmy miksturę siły. Niesamowita sprawa. No niesamowita sprawa jest, ten dom jest po prostu niewiarygodny. Przydałoby się mieć taki, tylko że zbudowanie pewnie takiego domu zajmuje niewiarygodnie dużą ilość czasu. No ale można sobie oczywiście pobrać tą mapkę, no kurcze pieczone. Pobrać tą mapkę i sobie tutaj chwilę pomieszkać. Może stworzyć jakiś świat własny. Jezus, jakie to jest tam duże. To jest jakaś chyba automatyczna farma, czy to coś ma... Mogę się tam jakoś dostać? W sumie nie chcę tutaj niczego niszczyć. Bo to jest jakaś automatyczna farma, myślę. I to jaka ogromna. Chwilę, spróbujemy sobie tutaj jeszcze rozwalić. Zobaczyć, jak duże to jest. Jest to niewiarygodnie duże. Ale tutaj nie ma niestety... O, tutaj mamy jeszcze farmę. Tego nie zauważyłem. Aha, tutaj chyba mamy to wejście do tej farmy właśnie. Nie, tutaj mamy automatyczną farmę mięska. To jak ona działa. Tutaj mamy automatyczny wool farm. Tam chyba wpadają itemki. Okej, dobra. Co tutaj dalej mamy? Okej. I tutaj mamy ziarn kakaowca, automatyczną farmę. Ale czad. No niesamowita sprawa. Ale częściej to chyba zabrałem te nasionka. Czy tam jeszcze było jakieś przejście? Nie, tutaj nie było przejścia. Więc tak, tutaj mamy wool farm.
Tutaj mamy meat farma i możemy... Czy jest coś? Jeszcze chyba tutaj było pszenicy, ale to pszenicy to jest to u góry, czy gdzie to jest? Szczerze mówiąc, to tu nigdzie nie widzę żadnego przejścia ani nic. Okej, to możemy iść sobie dalej. Choć w sumie chyba już zobaczyliśmy wszystko. No tutaj nie mamy windę. To ten nether portal. Autoprzepalarnia. Jeszcze był mushroom farm gdzieś tam powinien być, no ale nie widzieliśmy to. No i tutaj mamy w sumie nawet nie wiem, co to jest za farma. Ale jakaś tam jest. Okej, dobra. To w sumie to by było chyba na tyle. Możemy lecieć sobie tu windą dalej, jeśli zadziała. Dlaczego to jest w dół ta winda? No, do góry lecieć. No tak trochę to jest niedopracowane coś, bo nie wiem, jak stąd wyjść teraz. To jest w dół zamiast w górę. Zrobiony mechanizm. No halo, proszę mnie tu do góry. Dobra. Ponieważ nie mamy tutaj czasu. O, aha, to jest chyba też ta winda w ogóle tutaj. Gdzie mamy całe mechanizmy tego domku. Okej, ale aż tak daleko to ja nie chciałem. Ale to muszę to zniszczyć. I okej. I w sumie to by było na tyle. Chyba. Pokazałem wam wszystko, co tutaj w tym domku się znajduje. No niesamowity dom. Oczywiście możecie sobie pobrać tą mapkę w opisie. No bo myślę, że z takim domem sobie zacząć grę to by było coś niesamowitego. Jeszcze to na koniec wam pokażę, jak to wygląda. Wygląda to też bardzo fajnie. Naprawdę ładny jest też design tego domu. Nic więcej nie ma. No więc dobra, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Będę wdzięczny, jeśli zostawicie subskrypcję na kanale, łapkę w górę oraz komentarz i widzimy się w kolejnych filmach.